Witajcie widzowie, z tej strony Cytron siedem. Witam was na kolejnym odcineczku z FNAFa pierwszej części. Lecimy z tą nocą czwartą. Może w końcu uda nam się ją przejść. Oby. Bo jeszcze przed nami noc piąta i noc szósta. Musimy głównie patrzeć na kamerę z Foxym i Freddym oczywiście. Dobra, Mount Call, nie słuchamy Phone Guy'a. Ej, nie ma takiej potrzeby nam. Możemy sobie luknąć, jak tam Freddy. Freddy nie zszedł. Foxy też na swoim miejscu, jak na razie. Na razie sobie siedzimy. Oczywiście myszka musi mi przycinać, ale spokojnie, nową myszkę będę miał, się nie bójcie o to. Także więc jest git. Foxy tu, Bonnie, nie ma go. Yy, Freddy też lost. Tu jest Bonnie, tam jest pewnie gdzieś Freddy. Oj, niedobrze. Bo wszyscy pozłazili. Tu jest Chica. Tak, Freddy tu jest. Bonnie jest tu. Wróćmy na Foxy'ego. osiemdziesiąt cztery procent. Oby, kurna, ta bateria tutaj nam... Wiedziałem. To było do przewidzenia. Musimy luknąć jak z Freddym. Freddy jest tu. Jak Freddy jest tu, to jeszcze trochę i będzie się zbliżał tu. Więc niedobrze, ale na Foxy'ego wracamy. Boniacz se poszedł. Chiki nie ma? Nie ma Chiki. siedemdziesiąt sześć procent mamy. Jest nawet, nawet, nawet git. Jest nawet, nawet git, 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 git.
Foxy. Dobra. Freddy jest dalej tu. Nie możemy otworzyć. Druga, sześćdziesiąt siedem procent. Jest lepiej niż na poprzednim odcinku było. Z tym wszystkim. Mhm. Foxy znowu. Gdzie jest Freddy? Freddy jest tu. Jedne drzwi muszą być zamknięte. To jest pewne. Obie, oba drzwi teraz muszą być zamknięte. I Chica tu lezie. Kurna. Bonnie poszedł. Foxy jak tam? Dobrze. Jak tu jest Freddy, to jest niedobrze. Drzwi mamy te zamknięte. czterdzieści siedem procent, a tu kurna druga, nie? Bo drzwi najwięcej zżerają teraz te tej baterii. A Freddy'ego mamy przy drzwiach. Więc yy, nie jest dobrze. Trzecia dwadzieścia osiem procent. Gorzej być nie może. Wiedziałem, kurwa. Bo on był przy drzwiach cały czas. On tylko na to czekał, nie? I Freddy tylko na to czekał. Nie no. Jak dawno się nie grało, pomimo że się przeszło, to kiedyś by żadnego ale. To teraz to jest dużo ciężej, jak się gra po jakimś dłuższym czasie. Serio, bo się nie da przywyknąć do tego. Jeszcze raz próbujemy, kurna. A jak nie, no to kurna, kiedy na live to będziemy próbować przechodzić, bo ja pierdzielę, nie?
Tylko kurna, widzicie. Ostatnie podejście do odcinku. Jak się nie uda, to serio powiem wam, robimy kiedy live'a. Tylko ja tu będę musiał, nie wiecie, yy, dopasować se kurna jakoś ten, nie? W O B S-ie. Bo to przechwytuję wam w takim małym okieneczku, nie? W takim małym okieneczku wam przechwytuję FNAFa. Yy, Boniacz już zrozł. Boniacz już zrozł, ale boniacz to boniacz, trudno. Boniacz jest boniaczem, w niego wyrąbany. On aż taki agresywny nie jest. Gorzej z Freddym i Foxym. Także więc no. Ale też jak mogliście zauważyć, na Discordzie zmienił się znaczek. Zmienił się awatar serwera. Foxy, już! Już Foxy, kurna. Tak wcześnie. Tak wcześnie Foxy. Freddy tu już pewnie, albo nawet i tu. Ja pierdolę, Foxy, kurwa. Tak wcześnie, ty? O mój Bożu, o, o mój Boziu. O mój Boziu, Bozieńku. Co tu się odwala? Pierwsza. Mamy pierwszą. I osiemdziesiąt pięć procent baterii. Patrzymy tylko na Foxy'ego. Wyjebane w resztę. Tu będziemy słyszeć muzyczkę i śmiechy Frediego bliż, najblisko. No to będzie kicha, nie? Nie Foxy.
Już słychać muzyczkę. To u Freddy'ego. Co się stało? What the fuck? Światło mi się zbugowało, bateria leci jak szalona. Drzwi też się zbugowały. Kamery nie mogę odpalić. FNAF mi się zbugował. Jest trzecia, trzydzieści dziewięć procent. Niby był jakiś jumpscare, ale go nie było. Say what the fuck is that? Jest boniacz. Ja nie mogę drzwi zamknąć. Światło się świeci. Co, on mnie zjumpscaruje, nie? Czy nie może? Bo ja nie kumam.
Bateria niby schodzi. Ale już jedno się tylko świeci to. Nawet nie dwa. What the fuck is that? Widzicie, widzowie, czego jesteście tu teraz świadkami? Zbugowania FNAFa. Mamy czwartą, dwadzieścia pięć procent <laughs> baterii do końca. <laughs> Dziwna sytuacja. Kamery, kamery nie mogę odpalić, więc on co, będzie tak stał? Się gapił, czy mnie zjumpscaruje, czy nie? Bo ja nie kumam. <laughs> Teraz o ciul tu chodzi. Czy ja w ten sposób, że mi się zbugowało, przejdę? Oby. Jakimś dziwnym trafem. Jak teraz będzie piąta, to szczerze baterii powinno starczyć w tych szesnastu procentach do tej szóstej, czy tam piętnastu, ale nie wiem, pewien nie jestem. Piąta, trzynaście procent. Nie wiem, jak dziwnym trafem to przejdziemy przez ten jakiś bug, to będzie fajnie.
Tu ewidentnie jest boniacz, nie? Tu nie ma nic. Nawet nie możemy świat... Aha, i tak mamy to zablokowane. Szósta! Przez jakiś durny bug przeszliśmy to. Tylko... Jak ja zrobiłem, że to się zbugowało? Mamy noc piątą. Ale noc piątą zrobimy sobie już w kolejnym odcinku. Nie będę was tutaj mordować. Także do zobaczenia. Tak więc do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, na razie. W kolejnym odcineczku.